Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj Icon Pick Optimus dziewięćdziesiąt dwa plus na naszym głównym koncie. Koniecznie napiszcie w komentarzu, co wy trafiliście. No i oczywiście zostawcie łapki w górę, a my startujemy. Ok, moi drodzy, a my przepalamy pierwszy składzik na naszego Icon Picka Optimusa. Dużo kart mamy w klubie, bardzo łatwo prawdopodobnie zrealizujemy ten challenge i robimy to. Pierwsze wyzwanko o Icon Picka Optimusa na naszym głównym koncie. Pozdrawiam serdecznie. Sprawdzamy, co będzie, moi drodzy, w kolejnej paczce, a właściwie w pierwszej paczce za zrobienie Icon Picka są ekrany. Jest Meksyk, jest R W, to oczywiście musi być Vela osiemdziesiąt trzy, ale no w sumie do wyzwania osiemdziesiąt pięć może się przyda. Jeszcze jest Lemar, okej, no ale to, to, to nie jest to, czego szukamy. Nie, nie, nie. Dobra, proszę Państwa, kolejne, drugie wyzwanie o Icon Picka na naszym koncie. No i zobaczymy, czy coś ciekawego tutaj nam poleci. W pierwszej paczce nie było kolorowo, może druga paczka przyniesie nam coś lepszego, coś mocniejszego, może jakiś walkout. Jednak nie ma nawet ekranu, więc zabieramy się za trzecie wyzwanie, które będziemy opierać na przepaleniu Thomasa Müllera. Tak, tak, tak. Okej, moi drodzy, a my przepalamy przedostatnie wyzwanie o naszego Optimuska. No i jeszcze będzie Courtois. Courtois dziewięćdziesiąt pięć, wystarczy chyba jego dać w kolejne wyzwanie i resztę obudować to Januszkami i powinno być git, ale zobaczymy. Jakaś osiemdziesiątka piątka też by się przydała. No i jest walkout, jest walkout za to.
Jacek Murański.
I to się przyda.
pięć złotych.
R M, Sancho, nice! Bez problemu zrobimy.
Oskar, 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 Oskar Siwiec.
Tylko zgranie.
Może wyjaśnimy sobie, jak poważni ludzie?
Panie Jacku. Panie Jacku. Ja jestem gotowy yy, do debaty. Proszę powiedzieć kiedy i możemy. Okej, moi drodzy, a my przypalamy ostatni składzik na naszego Icon Piczka. No i zobaczymy, czy coś ciekawego poleci. Bo jest szansa. Jest szansa na totalne odkucie. Czuję, że to może być ten dzień. Że to jest ten dzień, kiedy odda. Ale czy tak się stanie? Przekonajmy się. Okej, kochani, zabieramy się za Icon Picka. No i zobaczmy, niech się dzieje. Niech się dzieje pik na naszym głównym koncie. No i czuję, czuję tę moc, że to jest dzisiaj, że to jest ten game changer. dziewięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt dwa, okej. dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt sześćdziesiąt jeden, okej. osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dwa. To raczej nie będzie nic dobrego, bo to jest Paweł Nedved. Paweł Nedved dziewięćdziesiąt dwa, okej. No dobra. Wiemy jedno. Kto wytypował Pawła Nedveda, to prawdopodobnie nie wygrał, chociaż kto wie, bo może będą dwa gorsze, ale to i tak będę brał wtedy w ciemno. Patrzymy, co się dzieje pod polskim Cristiano Ronaldo.
osiem trzy osiem dziewięć. Jest dziewięć dwa fizyka. I teraz dużo tempa może uratować. Jest dużo tempa. <clears throat> No dobra. To może być jakiś dobry S P D. Ale kto? Uuu, Carlos Alberto, okej. No i teraz. Czy to jest, to jest, to jest, to jest moment na sprzedaż yy, Hakimiego? No w ciemno nie będę brał. W ciemno nie będę brał przy, przy Carlosie Alberto, bo Carlos Alberto wjeżdża do pierwszego składu. Carlos Alberto wjeżdża do pierwszego składu. Chyba że ktoś go przebije. Natomiast patrzymy, co pod słynnym brzuszkiem się dzieje. A pod brzuszkiem jest dziewięćdziesiąt dwa fizyki. Jest dziewięćdziesiąt trzy defa. Słabe strzały, słabe podania. To musi być jakiś defensor. Dziewiątka z przodu może coś tutaj namieszać. Jest ósemka. Jest Francja. Patrick Vieira by to uratował. Ale czy to jest Patrick Vieira? To nie jest Patrick Vieira, to jest Marcel Desailly. No i pytanie. No nie, no Carlos Alberto chyba. Chociaż z drugiej strony ja gram Elona S O. Ten Desailly też nie byłby zły. Tak naprawdę dwie karty. Tak naprawdę dwie karty, które mi się przydadzą. No wybieramy Carlosa Alberto, nie, nie będziemy kombinować. Carlos Alberto wybiera, wybrany oficjalnie na naszym głównym koncie dziewięćdziesiąt cztery overall. Osoba, która pierwsza wytypowała, wygrywa. A Carlos Alberto warty ponad pół miliona końców. Tak, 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 nikt nie wygrał. Nie, na pewno ktoś kapitę wytypował. Tu bardziej pytanie, kto pierwszy był, nie? No ale dobra. My sprawdzamy kolejną paczunię za zrobienie ikony, no ale tutaj już bez historii. Będzie Matip, Matip. Ale nie wiem, dobrze, kochani. Leci kolejny piczek, tym razem osiemdziesiąt pięć plus. No i zobaczymy przepalenie potężnych zawodników. Natomiast jest szansa, jest nadzieja, że będzie oddanie. Zobaczmy, przeżyjmy to jeszcze raz. Shape, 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 jest shape. Ale Arnautowicz. Okej, ale anyway spoko, no dobra. Jakie staty ma? cztery na ten. Medium high. W ogóle Arnautowicz na środku obrony, to dziwnie wygląda. Jak on się w ogóle, jak on ma ten? Agility, balance, no niby to wygląda nie najgorzej. Ale jakoś, nie wiem, ten Arnautowicz jest tak usposobiony na tym napastniku, że nie, nie wyobrażam go sobie na, na obronie, ale okej, jest, jest dziewięćdziesiąt dwa overall, przyda się na przepałkę.
No bo wartość Arnautowicza, no to właśnie jest taka przypałkowa. A, no i no jest dobra, no to zobaczmy, co jest pod tym brzuszkiem. <laughs> Zobaczmy, co się kryje pod tym brzuszkiem. Jest dziewięćdziesiąt dwa, osiemdziesiąt osiem. No dobre statystyki, to wygląda mi na jakiegoś Lothara Matthäusa. Nie, Lothar Matthäus więcej tempa. Ty no, a może Schweinsteiger? A, Schweinsteiger, ale to nie jest zła karta. Od zadań defensywnych Schweinsteiger jak najbardziej ok. Zobaczmy, co się kryje pod drugim pikiem. dziewięćdziesiąt sześć podania, uuu. osiemdziesiąt dziewięć strzały, dziewięćdziesiąt dwa tempo, dziewięćdziesiąt siedem dribbling. To musi być pięć gwiazdek sztuczek. I Garrincha Optimus! Let's go! Nice! Bardzo dobry traf. No i teraz zobaczmy, co się znajduje pod polskim Cristiano Ronaldo. osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt cztery. Uuu, słabe strzały. No to raczej nie będzie nic dobrego. Javier Zanetti, a więc wybór tutaj jest prosty. Garrincha. Więc J D jest dobrze. Tak jest. Potężny Garrincha. Znakomity zawodnik, znakomity traf. Proszę o Ronaldo dziewięćdziesiąt siedem. Bardzo skromne podejście. <laughs> Ale zaczynamy spokojnie od piczka osiemdziesiąt pięć plus. Oj, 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 od razu przepotężny Adama Traore. Ależ start, cztery na pięć, Adama Traore. Oj, oj, oj. Fantastyczny początek i zapowiedź tego, co będzie w kolejnych pikach. Pan Adama Traore warty ponad pół miliona końców. Cena oscyluje tutaj wręcz w sześćset tysięcy. No dobra, zobaczmy dalej. Lecimy za ciosem, bo drop top. I teraz tutaj mamy dziewięćdziesiąt trzy plus i tutaj nie będzie kolorowo. I dużo duplikatów, więc wybieramy Alisona dziewięćdziesiąt pięć, ok. No ale teraz żarty na bok, żarty na bok, bo Optimus dziewięćdziesiąt dwa plus przed nami. I sprawdzamy. <gasps> Paulo, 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 Paulo Maldini. Lo, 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 lo. Pięknie. Paulo Maldini dziewięćdziesiąt pięć overall, no fantastyczny traf, obrońca z cyklu do końca gry. No i Paulo top, reszta Bob. No i sprawdzamy wartość Paulo Maldiniego, ponad milion końców. Niesamowite piki, niesamowite trafy. O mamale. Ale my możemy otworzyć kolejnego pika. No to zobaczmy. Kolejny icon piczek przed nami, no i sprawdzamy, co tym razem. Zaczynamy na spokojnie. Aha, no to faktycznie na spokojnie, z uwagi na to, że to jest Optimus Garrincha. No traf top, natomiast jeżeli już ten zawodnik jest w zespole, To już nie jest tak dobrze. Tym bardziej, że druga ikona to Paul Scholes. Dlaczego takie rzeczy lecą? No i dobra, jest sportowiec. Sportowiec jako trzeci. Polski Ronaldo może kryć coś lepszego. I to jest karta ciekawa. I jest to Carlos Alberto. Okej, a więc nie najgorzej. Oczywiście wybieramy w takim przypadku y, Carlosa Alberto. Brzuszek nie oddał, ale polski Ronaldo już owszem. Więc kapita top. No i generalnie piękna, piękna prawa flanka teraz będzie. Optimus Garrincha, Optimus Carlos Alberto. Okej, Carlos Alberto. Pół miliona końców warty, niesamowite. No to proszę Państwa, leci kolejny Icon Pick Optimus. No i aby bez duplikatów. Może teraz zaczniemy od polskiego Ronaldo. Polski Ronaldo, polski Ronaldo, dziewięćdziesiąt pięć osiem. Okej, ładne staty. To musi być boom, tylko pytanie jakie? Okej, Stoiczkow, niech będzie. Niech będzie Stoiczkow. No jednak liczyliśmy na coś mocniejszego, chociaż ten Stoiczkow na staty ma fajne. Tak jak Patrick Vieira, Optimus, o mój Boże! Co się dzieje z dzisiejszym dropem? Naprawdę drugi pik, drugie boom. Chyba dzisiaj jest ten dzień, kiedy warto robić te piki, dlatego my też zdecydowaliśmy się na robienie pika, a tutaj jeszcze Fernando Torres. No ale wybór w takim przypadku jest prosty. Najlepszy S P D gry. Patrick Vieira Optimus dziewięćdziesiąt dwa. Karta, które, której wartość oscyluje w okolicach miliona końców, a może nawet więcej.